Szanowni Państwo, zapraszam wszystkich na pokonkursową wystawę rysunku i malarstwa pod tytułem Mój Teatr. Jest to przegląd prac malarskich i rysunkowych dzieci i młodzieży o charakterze konkursowym. Jest integralną częścią Festiwalu Kreatywności Młodych i odbywa się od trzydziestu lat. Chciałabym serdecznie pogratulować wszystkim młodym artystom, których prace znalazły się na jubileuszowej wystawie, a organizatorom złożyć podziękowania za lata pracy i budowanie marki festiwalu. Istotą konkursu jest zachęcenie uczestników do czytania i oglądania spektakli teatralnych, które w następstwie pozwolą stworzyć pracę plastyczną o wyjątkowym osobistym charakterze. Tegoroczna edycja Mojego Teatru realizowana jest w trudnym czasie epidemii, co miało zasadniczy wpływ na ilość nadesłanych prac, jednak ich poziom, ciekawe rozwiązania plastyczne wskazują na dużą wrażliwość i zaangażowanie młodych twórców. Jeszcze raz wszystkim kreatywnym, uzdolnionym, młodym artystom gratuluję, a wszystkich zachęcam do odwiedzania wirtualnej wystawy Bałuckiego Ośrodka Kultury, gdzie będziecie mogli Państwo podziwiać zakwalifikowane do wystawy prace i mam nadzieję, że za rok spotkamy się w normalnych warunkach, by osobiście podziwiać dzieła, dzieła młodych twórców i dyskutować nad rolą sztuki we współczesnym, tak trudnym okresie. Wszystkiego dobrego.
Witam bardzo serdecznie na otwarciu wystawy Mój Teatr. Tegoroczna edycja jest dla nas wyjątkowa, bowiem, bowiem konkurs odbył się już po raz trzydziesty. Z okazji tego okrągłego jubileuszu chciałabym przypomnieć pomysłodawcę konkursu, pana Tomasza Budziarka, artystę plastyka i wieloletniego pracownika Bałuckiego Ośrodka Kultury. Konkurs plastyczny Mój Teatr odbywa się w ramach Festiwalu Kreatywności Młodych i jest jedną z wielu imprez kulturalnych, takich jak Pięciolinia Marzeń, wojewódzki konkurs muzyczny skierowany do dzieci i młodzieży, ogólnopolski przegląd Teatru Młodych Dziatwa, przegląd teatrów przedszkolnych, Bałuckie spotkania recytatorów oraz wiele innych imprez towarzyszących, na przykład warsztaty teatralne. Jak wiemy, w tym roku wszystkie te wydarzenia odbyły się w nieco innej formie niż zazwyczaj, ale my cieszymy się bardzo, że możemy spotkać się z Państwem choćby online. A teraz przejdę do najważniejszej części, ogłoszenie wyników. W tegorocznej edycji przyznaliśmy pierwsze miejsce ex aequo.
Zofia Smyła, dziewięć lat, Pracownia Okienko oraz Natalia Lembark, osiem lat, Młodzieżowy Dom Kultury Biłgoraj. Drugie miejsce Lena Kanty, jedenaście lat, Młodzieżowy Dom Kultury Biłgoraj. Trzecie miejsce również ex aequo Antonina Patora, Michalina Krakowiak, Tosia Kłos, Hanna Gwóźdź oraz Julia Kabacińska. Wszystkie uczestniczki z Miejskiego Ośrodka Kultury Głowno. Mamy również kilka wyróżnień, jak co roku. Oto one. Alicja Krupa, dziewięć lat, Kinga Niklewicz, jedenaście lat, Maja Kucharska, dziewięć lat. Te trzy uczestniczki są reprezentowane przez pracownię plastyczną na Winklu. Następnie Alicja Mutrun, dwanaście lat, pracownia Okienko. Lilianna Opszyńska, osiem lat, Weronika Zarębska, dziesięć lat. I te dwie dziewczynki, Młodzieżowy Dom Kultury Biłgoraj. I jeszcze jedno wyróżnienie, Konrad Małecki, jedenaście lat, z Miejskiego Ośrodka Kultury w Głownie. Wszystkim bardzo, bardzo serdecznie gratulujemy. Prace zakwalifikowane na wystawę będziecie mogli Państwo obejrzeć w naszej wirtualnej galerii. Link do niej zamieścimy na naszej stronie oraz na Facebooku. Zapraszamy serdecznie. Zapraszamy bardzo serdecznie na spacer po wystawie Mój Teatr. Jako pierwsze zaprezentujemy Państwu prace nagrodzone. Po lewej stronie możecie Państwo obejrzeć pracę Zofii Smyły pod tytułem Aktor. Natomiast po prawej praca wyróżniona Kingi Niklewicz. Obie prace zachwyciły nas techniką własną. Tutaj ex aequo pierwsze miejsce, praca Natalii Lembark. Praca ta urzekła nas y, ogromną ekspresją i użyciem koloru, bardzo odważnym. I obok e, również nagrodzona praca, drugie miejsce, Lena Kanty. Praca pod tytułem Roszponka na podstawie baśni. I jak możecie Państwo zobaczyć, również bardzo wrażliwa i świetnie wyczuta kompozycja i użycie koloru. Nasze trzecie miejsce to prace bardzo oryginalne, które zachwyciły nas techniką mieszaną na bazie suchorytu, co zdarza się bardzo rzadko, żeby dzieci próbowały takich technik graficznych, wklęsłodrukowych, także bardzo tutaj doceniamy te próby.
Bardzo ciekawa kompozycja i użycie koloru również bardzo nam się tutaj spodobało. Kolejne prace to wyróżnienia. Alicja Krupa, praca w czerni i bieli szarości, bardzo ciekawa graficznie, oraz Alicja Mutrun, bardzo ciekawa praca, jeśli chodzi o kolory. Następnie praca Lilianny Majewskiej, również bardzo odważna kompozycja, odważne użycie koloru, duża ekspresja. E, tak jak w tych pracach, które widzimy obok, Lena Bełżek i Izabela Pogorzelec. Kolejne prace świetnie narysowane, bardzo dobrze zakomponowane. Izabela Borowiec i Olga Goch. Tutaj również ciekawe użycie techniki mieszanej, prace Zuzanny Nowackiej i Ewy Sadeckiej. Kolejne prace autorstwa Leny Szabały i Marii Makówczyńskiej. Również bardzo ciekawa kompozycja, podoba nam się kolor. I tutaj prace Kamili Czop, Julianny Sołtys. Również doceniamy użycie koloru, kompozycję i ekspresję. Tutaj widzimy pracę Pauliny Blachy i Igora Sadeckiego. Kolejne prace to Dominik Grabias i Mikołaj Bergin. I tutaj prace niezwykle ekspresyjne Michalina Cudak i Alicja Psiuk. Widać w nich bardzo dużo energii, świetne wyczucie koloru. Kolejna praca, wyróżnienie, Maja Kucharska. E, tutaj urzekł nas rysunek, kompozycja, no i e, ciekawa technika. I obok również wyróżnienie, e, widzieli Państwo pracę Konrada Małeckiego. A teraz możemy podziwiać pracę Olgi Białas i Nadii Michałkiewicz. Kolejne prace, podobnie, świetna ekspresja i wyczucie koloru, autorstwa Klary Wardach i Anny Pecki.
W drugiej sali naszej galerii możemy podziwiać e, prace wyróżnione. Tutaj wyróżnienie Lilianna Opszyńska, bardzo ciekawa kompozycja i ekspresja, która nas urzekła. E, oraz druga praca wyróżniona Pinokio, e, Weronika Zarębska. Kolejne prace to po prawej e, praca naszego najmłodszego uczestnika, Emil e, Mikołajewski, e, czterolatek, i obok praca pięciolatki Alicji Żurawicz. Świetna ekspresja, odważne użycie koloru, bardzo ciekawe prace. A tutaj mamy przeskok do uczestników starszych, sporo starszych. E, możecie Państwo podziwiać pracę Oliwii Dziduch oraz Martyny Kniaziowskiej, uczestniczki bodajże najstarsze w tej edycji, piętnaście i szesnaście lat. Kolejne świetne kompozycje to prace Adriana Śliwy, tutaj również bardzo ciekawa technika, i Klara Jakubczyk. Następnie Karolina Marcinek, bardzo ciekawa technika, i Dominika Brodzka, bardzo wesoła kompozycja. Kolejne prace to jedyny, jeden, jedyny kolaż w naszej wystawie autorstwa Natalii Nowak i obok technika mieszana, bardzo ciekawa, autorstwa Hanny Maciejewskiej. Kolejne prace to portret autorstwa Laury Michalik oraz obok widzimy niezwykle ekspresyjną pracę autorstwa Emilii Labrygi. Lekka przerwa od koloru, prace bardziej graficzne autorstwa Niny Dziwińskiej oraz Mai Małyszek. I tu znowu sporo ekspresji, ciekawa kompozycja, ciekawe wykorzystanie przestrzeni. Widzimy dwie prace autorstwa po lewej Magdaleny Legieć i z prawej strony Diana Kozakiewicz.
I kolejne prace Klaudia Andrychiewicz oraz Amelia Pasik. Bardzo ciekawa kompozycja, dobre wykorzystanie całej przestrzeni, ciekawy kolor. Bardzo Państwu dziękujemy. Dziękujemy serdecznie za udział w konkursie wszystkim uczestnikom. Prace były niezwykle zróżnicowane, ciekawe technicznie i mam nadzieję, że z przyjemnością obejrzeliście Państwo naszą wystawę.